Cieszymy się przez tydzień tym wielkim świętem, a myślę, że to będzie promieniowało i promowało nas i w przyszłości pokazywało wielkość naszego środowiska. Dziewiętnasty Lubelski Festiwal Nauki, Nauka dla przyszłości uważam za otwarty.
Tegoroczna dziewiętnasta edycja Lubelskiego Festiwalu Nauki, odbywająca się pod hasłem Nauka dla przyszłości, to sukces lubelskich uczelni, miasta Lublin i wszystkich instytucji, które ten festiwal współtworzyły. Zamykamy dziś dziewiętnastą edycję Lubelskiego Festiwalu Nauki, ale nauka nie przestaje kształtować naszego teraz i nie przestaje kształtować naszej przyszłości.